Tutaj wasza.
Słucham.
A my tata idzie.
To co za różnica? To nie była twoja, Piotruś, to jest przedszkolna dynia, nie zapominaj o tym.
Przyjdzie po ciebie, na pewno przyjdzie.
Rękawy pod... Wyć. No i, i wyciągamy ładnie. Tak, rękawy trzeba podwinąć, Maksiu.
Ten sztylet.
Tak, jest, ten mój jest idealny właśnie do wycięcia.
No.
Trzeba też takie mniejsze noże owocowe do wycięcia tej buzi, Madzia.
No.
Do buzi i nosa trzeba te małe takie nożyki owocowe, wiesz, mniejsze nawet jeszcze od tego.
Już zaraz przyniosę tylko to. Odejdź, Orlinko, odejdź, bo ciocia tutaj nóż, nożykiem kroi, żeby się nic nie stało. No. Nie, na spółkę, wszyscy musicie razem. Bo nie ma tyle dyń, żeby każdy miał swoją.
Zaraz będziemy wybierać rękawy podwinięte.
Pracujecie w grupie.
Tak. Ja mam
I trzeba będzie wyciągać z niego pestki.
Już jestem ku końcowi, zobaczcie.
Bardzo proszę.
O, teraz poczekajcie, dam wam miseczkę.
I wyciągamy. To nie jest twój, polisz. Zobacz, że to jest słodkie nawet trochę.
Wyciągajcie tutaj, zobacz, tu.
Wyciągamy ze środka rzeczy. O.
No i teraz...
No Bartuś, rękawki do góry i wyciągamy. Ola!
Zobacz, jakie to słodkie, dobre jest. Naprawdę. Ble.
Tego nie...
Nawet, o, tak jest.
Dobra. Co Maksiu chcesz, kochany?
Wyciągasz, Ala? Super, ale Ala, super dziewczyna. Nie, tym się nie bawimy, wyciągamy ze środka już. Ola, wyciągasz? No, Ola, jesteś mistrzynią wyci- wydrążania dyni. Ale rękawy trzeba podwinąć.
Czy to dla mnie ta pestka?
Pięknie.
Ty, od kogo
Może być dla ciebie.
Nie wsadzaj, trzymam tego, nie wkładaj.
Ej, tego jest!
Ola, nie biegaj tutaj, tylko proszę usiądź do stołu.
Uwaga, uwaga! Wy, mamy jedną dynię, wycinamy teraz oczy. Uwaga! Słuchajcie, tej zrobimy uśmiechniętą, a drugą zrobimy złą.
Nikodem. Odsuń się troszeczkę.
No właśnie, zabierajcie się do pracy.
Wiki!
Ja się bawię.
Hopus pokus. Czary mary hopus pokus.
Helena, zdejmij te buty z tego stołu.
Czary mary hopus pokus. Czary mary hopus pokus.